Czy rozwód to tylko chwilowy kryzys? W swojej książce Dzieci rozwiedzionych rodziców Andrew Root przedstawia drugi popularny mit związany z tak zwanym dobrym rozwodem. A mianowicie przekonanie, że rozwód to, jedyn, rozwód to jedynie chwilowy kryzys, trudny, ale przejściowy moment, który mija, jeśli tylko dobrze się do niego podejdzie. Według tego mitu rozwód, rozwód przypomina przejście przez dom strachu. Przerażające doświadczenie, które kończy się zaraz po wyjściu. Najgorsze dzieje się wtedy, gdy dziecko dowiaduje się o rozstaniu rodziców. Jeśli ta informacja zostanie dobrze przekazana, mówi mit, dziecko szybko się otrząśnie i życie wróci do normy. Ale Andrew Root, powołując się na badania między innymi Judith Wallerstein, pokazuje, że to złudzenie. Rozwód, rozwód to nie jednorazowy szok, to doświadczenie, które zmienia całą trajektorię życia dziecka. Inne staje się dzieciństwo, inne dorastanie, inne wybory w dorosłości. Nie chodzi tylko o trudny moment, chodzi o całkowitą zmianę rzeczywistości bycia. Mit ten opiera się na uproszczonym, informacyjnym spojrzeniu na rozwód. Jakby wszystko, co boli, sprowadzało się do momentu, gdy dziecko dowiaduje się, że mama i tata nie będą już razem. Ale Root pyta, co jeśli rozwód nie tylko coś komunikuje, ale realnie przekształca świat dziecka? To nie wiedza boli najbardziej. Boli to, że po rozwodzie świat już nigdy nie będzie taki sam. Wspólnota mama i tata razem była podstawą istnienia dziecka. Nie tylko jego emocji czy wiedzy, ale jego bycia. Kiedy ta wspólnota znika, dziecko musi się odnaleźć w nowej, pękniętej rzeczywistości. Traci coś głębszego niż normalność. Traci realność samego siebie. Poruszające świadectwa w książce, jak historia Nicole czy Jen Robinson, pokazują, że to doświadczenie może towarzyszyć dzieciom jeszcze przez wiele lat po rozwodzie. Nicole, mając trzydzieści trzy lata, wciąż pamięta dzień, w którym cały świat się rozpadł. Jen wspomina, że choć jako dziecko wiedziała o istnieniu rozwodów, myśl o rozwodzie jej własnych rodziców wydawała się tak abstrakcyjna, jakby miała się urodzić w starożytnej Grecji. Nie miała wiedzy, miała relacje, a to właśnie relacja była dla niej rzeczywistością. Andrew Root wyjaśnia więc, że człowiek istnieje w relacjach i to właśnie, w rela- i to właśnie relacyjność jest miejscem, w którym odciska się obraz Boga w nas. Rozwód nie niszczy tego obrazu, ale go głęboko rani, bo rozbija najważniejszą, pierwotną wspólnotę, dzięki której dziecko mogło poczuć się realne. Dlatego rozwód boli nie tylko na początku, on zostawia trwały ślad na poziomie istnienia. Nie wystarczy zadbać o dobre przekazanie informacji. Trzeba zrozumieć, że dziecko potrzebuje nie tylko wiedzy, ale realnej wspólnoty, która nie zostanie rozbita. I jeżeli już musi dojść do rozwodu, trzeba zadbać nie tylko o komfort, ale o relacyjną obecność i towarzyszenie w tej nowej, trudnej rzeczywistości. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o tym, o tym, co przeżywają dzieci, kiedy ich rodzice się rozwodzą, zapraszamy do lektury książki Dzieci rozwiedzionych rodziców. Utrata rodziny jako utrata siebie. Zapraszam do księgarni kontragentiles kropka p l. A o książce i o micie dobrego rozwodu mówiła Małgorzata Madej.